Cześć, tu Ola z zespołu Astratic. W tym poradniku skupię się na temacie, który z pewnością wzbogaci Twoją stronę o nową interaktywną funkcję. Mowa tutaj o dodawaniu formularza kontaktowego w WordPressie. Dzięki bezpłatnej wtyczce Contact Form 7 dodanie formularza kontaktowego zajmie Ci dosłownie kilkanaście minut, a ja za moment wytłumaczę Ci, jak zrobić to krok po kroku. Wszystko, co pokażę w tym filmie, jest oparte o motyw WordPressowy Astratic, link na ekranie, ale w dowolnym innym motywie powinno to działać dokładnie tak samo, jeżeli założymy, że Twoja strona działa na aktualnej wersji systemu WordPress. Do stworzenia formularza kontaktowego polecam wtyczkę Contact Form 7, która jest jedną z najpopularniejszych wtyczek w całym WordPressie. Z jednej strony ma dużo funkcji, a z drugiej jest dość prosta w konfiguracji. Aby ją zainstalować, przejdź do panelu administratora WordPress. Następnie wtyczki, dodaj nowy i wpisz Contact Form 7 w pasku wyszukiwania. Kliknij przycisk Zainstaluj, a następnie włącz. Po zainstalowaniu wtyczki w panelu administracyjnym WordPressa zauważysz nową zakładkę o nazwie formularza umieszczoną po lewej stronie ekranu. Kliknij Dodaj nowy. Następnie należy wprowadzić nazwę formularza i uzupełnić pola. Domyślnie są to imię i nazwisko, adres e-mail, temat i treść wiadomości. Na końcu przycisk wysyłania. Oczywiście do formularza Contact Form 7 możesz dodawać dowolnie inne pola, np. numer telefonu czy też pole akceptacji RODO. Wszystko to możliwe jest za pomocą przycisków widocznych w górnej części formularza kontaktowego, takich jak tekst, e-mail, adres, telefon, liczba, data, pole tekstowe, menu rozwijane, pole wyboru, pole jednokrotnego wyboru, wyrażanie zgody, quiz, plik, przycisk wysłania formularza. Następną zakładką jest e-mail, w której możesz skonfigurować, jak mają wyglądać wiadomości e-mail, które trafią do właściciela strony, kiedy ktoś skorzysta z formularza. Masz możliwość dostosowania, na którą skrzynkę e-mailową będą kierowane wiadomości z formularzy, a także dostosowania innych parametrów wiadomości, takich jak nadawca, temat oraz treść. Trzecia zakładka to komunikaty. Ta sekcja pozwala edytować wszystkie komunikaty wyświetlane przy obsłudze formularza kontaktowego, na przykład po poprawnym wysłaniu formularza. Ostatnia zakładka to ustawienia dodatkowe i tutaj możesz wprowadzić kod zmieniający funkcjonalność formularza. Po utworzeniu formularza kontaktowego otrzymasz kod shortcode, który należy umieścić w treści dowolnego postu lub strony WordPress. Gotowe. Tak prezentuje się w pełni funkcjonalny formularz kontaktowy Contact Form 7 na stronie. Po jego wypełnieniu i wysłaniu system WordPress automatycznie wyśle wiadomość e-mail.
Jak widzisz, dodawanie formularzy kontaktowych w Contact Form 7 jest niezwykle proste i intuicyjne. A jeśli masz pytania lub potrzebujesz dodatkowych wyjaśnień, śmiało daj znać w komentarzach. Chętnie pomogę. A dla tych z Was, którzy interesują się światem biznesu online i zarabianiem na stronach internetowych, zachęcam do dołączenia do grona subskrybentów naszego newslettera. Raz na jakiś czas dostarczamy tam konkretną wiedzę, fascynujące informacje oraz udostępniamy dodatkowe darmowe materiały i narzędzia. Link do zapisu znajdziesz w opisie poniżej filmu. Do zobaczenia.